Witam Was na moim kanale. Dzisiaj jest film na prośbę mojego kolegi. E, Dla takiego znajomego załatwiłem pracę tutaj jako kierowca ciężarówki i jest bardzo zadowolony z tego chłopaka. Pozdrawiam Krzyśka. E, I tutaj znajomy mm, tego znajomego, któremu załatwiłem tę pracę, e, zajmuje się jakby odwiertem na studnie głębinowe i chłopaki też e, robią odwierty na właśnie pompy ciepła. Teraz jestem tutaj już u nich przed e, tą całą, można powiedzieć, e, w- robotą, tak, czyli na, na tej, na tej bausztelce i zatrzymałem się kawałek wcześniej, bo słyszę, że u nich już tam jest głośno. Powiem Wam tak pokrótce, jakich tutaj pracowników ten właśnie pracodawca po, potrzebuje. Potrzebuje e, właśnie mechanika, mechanika potrzebuje, <laughs> ale zacznijmy od początku, sorry, trochę jest, jako dzisiaj jestem trochę zestresowany. Dobra, pierwszym takim najważniejszym pracownikiem, e, jaki jest potrzebny, to jest Bohrmeister. Bohrmeister to jest e, ten e, jakby operator tej maszyny wiertniczej i on jest jakby całym szefem na tej właśnie budowie. I takich bormajstrów potrzeba kilku, kilka osób na tą chwilę. Z tego co wiem, są naprawdę fajne warunki. Z tego co wiem, ten pracodawca też ma właśnie swoje e, pokoje, tak na początek, żeby wystartować, także to jest bardzo fajna opcja. I tak, potrzeba na pewno bormajstra, czyli operatora maszyny wiertniczej. Potrzeba również e, mechaników, z tego co wiem, to dwóch czy trzech. Ci mechanicy mają za zadanie serwisować te maszyny wiertnicze. Także cho- chodzi też o to, żeby ktoś był takim mechanikiem, ale kreatywnym. Wiecie co, że coś tam się zepsuje i nie robił czegoś takiego, to poprzez swoje doświadczenie, inteligencję jest w stanie dojść do tego i naprawić pewne rzeczy. E, Ten mechanik też powinien e, potrafić spawać. Wiadomo, im więcej e, takich metod spawania, tym lepiej. Jest tutaj też potrzebny e, chłopak e, jako pomocnik, bo tam trzeba właśnie przy tym całym operatorze mm, tej całej maszyny, wiadomo, podawać te rury, które się tam zakłada i wierci, czyli to właśnie by była praca dla tego chłopaka. E, Jest też praca dla e, operatora koparki, ponieważ zanim oni zaczną wiercić, to najpierw robi się pewny jakiś taki otwór i tak dalej i też są na przykład dwa odwierty, to pomiędzy tymi odwiertami też trzeba mm, jakby ładnie się przekopać. Także mam nadzieję, że to będzie tam widać na tej, mm, u nich na tej budowie. Lecę do nich. Szczegóły powiem Wam jeszcze później. Zobaczymy, czy będę mógł sobie porozmawiać z, bo- z Bortmeisterem. Tak naprawdę nie znam tych chłopaków. Tutaj pani patrzy i obserwuje, co ja tutaj nagrywam. E, Także wesoło. W ogóle jestem pierwszy raz w tym miejscu. Dobra, to lecimy i widzimy się na budowie. To co, do później.
Musst du noch jetzt eine Rohr dazu geben oder nicht?
Ja, aber ich muss jetzt abstellen, muss er voll.
Ah, ah, wegen Mulde voll. Dann kommt eine Saugwagen oder wie? Okay. Und weißt du, wann er kommt?
Normalerweise sage ich der Glaszeit.
Ah. Ey, das ist schade, kannst du diese äh, Wasser nicht irgendwo hier schmeißen, da? <laughs> Einfach dort Rohr stelle.
Ja, das ist
<laughs> Und sagst du ehrlich, bist du bei, bei Alban zufrieden?
ja, ist gut.
<laughs> Ja, wirklich. Widzicie, wszystko zapełnione. Także tutaj też mają pełne i, i muszą przerwać. Teraz właśnie chyba powinien przyjechać Saugwagen, który to tutaj wszystko wciągnie, nie? Także czekamy, fajnie by było, gdyby przyjechał. No właśnie teraz akurat podjeżdża ten Saugwagen i on tutaj zaraz będzie to wszystko wciągał, nie? Zobaczymy, kto tam zasuwa. Jakichś dwóch specjalistów, także niech jadą, niech ściągają. Maszyna widać taka, taka całkiem świeża jest, nie? Także jadą panowie. Hi, Sali. Ah, Sie sind der Schwager von, äh, von Jeton, oder?
Ja.
Ah, freue mich. Und der Chauffeur ist auch neu, oder?
Chauffeur ist auch neu, aber er hat früher geschafft mit dem, aber schon lange nicht.
Ah, ah, okay. Und Brudi, du bist mit ihm Bruder, zusammen Familie, wegen, du bist fast, <laughs> fast gleiche wie er.
Ja, ja, alle, alle schon sagen, aber das gleiche Dorf, weißt du, Stadt ist gleich.
<laughs> Ah, <laughs> okay. Und bist du Türkei, oder wie?
Kurden von Türkei.
Ah, Kurde. Mein Schwager ist auch Kurde.
Ja.
Was?
Dobra, lecą panowie z tematem. Zobaczymy, jak ten odkurzacz wciąga. Ile im to czasu zajmie. No ładnie wciąga, ładnie.
A po ta bojsh një herë, ta gjumë pa peje. A apet ta bojsh në herë atë. Po që i boni atë në herë? Po po e tona tona. Und du bist?
Ja, ich bin der Kollege von deinem Kumpel. Ich bringe für ihn Chauffeur, weißt du, jetzt er hat...
Ah!
Genau. Ich bin Piotr, ja, freue mich.
Oj, Piotrka.
Und wie heißt du?
Habe ich dir gesehen, glaube ich, einmal in Dietlikon.
Kann sein. Aber wa...
Mit Peter.
Nein, nein, mit Peter nichts. Das ist meine Kollege, er ist Chauffeur.
Eben.
Aber das war nicht ich.
Ah, habe ich gedacht.
Er, er, er heißt Krzysztof.
Ah.
Genau.
Okay, ich bin Skender.
Du heißt Stender oder wie?
Skender.
Stender.
S.
Schwi.
Skan.
Oh, schwierig.
Skender.
Skender.
Ja.
A, okej. No i tam na dole już został sam, sam szlam. No także panowie, ktoś musi tego klawota naprawiać, dlatego potrzeba mechaników. Także panowie, tutaj widzicie, kolega też cofa, jest ciasno. Także musicie być też przygotowani na to, że tutaj są właśnie takie ciasne wjazdy. Także tak to panowie wygląda, trzeba troszkę mieć doświadczenia. Nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, bo jest kurczę głośno strasznie, nie? No tak to mniej więcej wygląda.
Wiecie co, tutaj jest takie źródełko. Dobre. Właśnie w takich okolicznościach nagrywałem dla was film. Spokojnie, cicho. Integracja z naturą. Dobra, lecimy z tym tematem dalej. Byliśmy, panowie, na budowie. <laughs> Fajnie się zrymowało. Także teraz porozmawiamy coś troszkę więcej na temat, jakie wymagania ma właśnie ten pracodawca. No i wiecie co, no podstawą jednak też jest, wiadomo, że doświadczenie musi być minimum rok czasu, to jest oczywiste. Ale do tego doświadczenia też kolejnym podstawowym czynnikiem, tu mam taką ściągawkę, podstawowym czynnikiem też jest, żeby operator rozmawiał właśnie w języku niemieckim. Wiecie jak jest, no jeżeli nie będzie tego zrozumienia, to będą problemy, tak jak tam chwilę rozmawiałem właśnie z tym Bohrmeistrem, to on powiedział, że przyjeżdżacie na tą budowę i musicie się zapytać, tak, tam dzień dobry, e, wiadomo, my tutaj jesteśmy e, od tych odwiertów, proszę pokazać, powiedzieć, gdzie dokładnie mamy to wywiercić. E, później przyjedzie, tak jak widzieliście, ten, e, jak się nazywa to dokładnie, Zaub, Zaug, Saugwagen, czyli to taki jest duży odkurzacz, nie? Który właśnie wciąga e, z tej, z tej całej muldy, z tego kontenera e, tą wodę z, z całym szlamem, która jest właśnie e, od, odwiercana, wydobywana przez tą maszynę wiertniczą, tak? No i dobra, bo odbiegam od tematu. Czyli pamiętajcie o tym, że proszę Was, jeżeli piszecie się właśnie na takie stanowisko, to musicie mieć po pierwsze doświadczenie rok czasu, po drugie dobrą właśnie e, znajomość języka niemieckiego i taką organizację. Musicie być tacy, wiecie, bystrzy, nie? Że okej, to robimy tak i tak dalej, e, że wiecie przynajmniej, wiecie o co chodzi, no bo ktoś, kto pracuje w danym temacie, gdy jest obyty, no to po prostu dla niego pewne rzeczy są oczywiste, tak, że to robimy tak, to robimy tak, to ustawiamy maszynę tak i jakby sami wiecie, co mam na myśli, nie będę wam tego tutaj wykładał, bo to wy jesteście lepszymi fachowcami i ja tak szczerze wam powiem, że nie mam pojęcia w tym temacie, także jak coś powiedziałem nie tak, czy znacie się na tym temacie tutaj lepiej, to po prostu to powiedzcie, tak. E, jakie jeszcze tutaj są ważne czynniki? Moim zdaniem czynnikiem jest ważny, ważne takie, żebyście, wiecie, nie oszukiwali mnie ani siebie, w sensie takim, że powiecie, a jestem super fachowiec i przyjadę tutaj, będę robił odwierty i tak dalej, a później się okazuje, że e, ani nie macie prawie doświadczenia, nie wiecie, jak maszynę obsłużyć i nie rozmawiacie prawie po niemiecku. Okej, bo ja mogę wam to załatwić, możecie mieć yy, i dostaniecie jakąś tam szansę, tak? Tylko że później są pretensje do mnie yy, i też wiadomo, że wy w takiej pracy się nie utrzymacie, bo yy, idziecie pewnie, będziecie mieli z tydzień, czy, czy tam podejrzewam z tydzień, czy kilka dni właśnie jakiegoś takiego ala szkolenia i sprawdzenia i jeżeli wy na tym szkoleniu, sprawdzeniu się nie jakby sprawdzicie, to po prostu ta okazja wam przepada, tak? No bo ja chcę wam tylko powiedzieć, jak funkcjonuje tutaj Szwajcaria. Szwajcaria to jest taki kraj, który jest totalnie kapitalistyczny, to jest moje zdanie. I tutaj jest, wygląda to tak, że albo jesteście dobrymi fachowcami, pracujecie, robicie robotę i macie dobrą kasę, albo po prostu, jeżeli chcecie, nie wiem, tak balansować i próbować przyjechać, że wam się uda, a nie macie wiedzy, ani nie znacie języka, moim zdaniem to się nie uda, bo albo będziecie wykorzystywani, yy, albo prędzej czy później stracicie tą robotę, nie? Dlatego ja chciałbym, żebyście byli ze mną szczerzy i żebyście mówili, jak jest. Akurat ktoś tutaj zasuwa na spacer, ja sobie nagrywam i tam jakiś dziadek mnie podgląda, chyba chce, przepraszam, prze-, przesadzam trochę. Dobra, to się wytnie, to się wytnie. Albo się nie wytnie, zobaczymy. Dobra, i taka jest sprawa, taka jest sprawa, co właśnie do tych. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jakie są szczegóły, ile się zarabia, ile godzin się pracuje, yy, mniej więcej jak to wygląda z mieszkaniem, z jakimś pokojem, to odezwijcie się do mnie na priv, na Facebooku, pod moim imieniem i nazwiskiem, takie samo jak mam tutaj na YouTubie, znajdziecie mnie, odezwijcie się, tam będziemy rozmawiać. Także raczej tutaj yy, myślę, że temat został wyczerpany i w razie czego zapraszam do kontaktu. Tam oczywiście też na, te, na, te, na tej budowie potrzebny jest y, operator koparki, bo akurat tutaj na tej budowie potrzebnych było tylko dwóch ludzi, bo to była mała budowa, jeden odwiert na dwieście osiemdziesiąt metrów. Ale normalnie na innych budowach też jest potrzebny koparkowy, bo on tam, wiecie, robi y, przejście, jeżeli są dwa odwierty, to robi taki przekop, tam się później łączy takie rury, instalacja, się na tym nie znam, tak naprawdę nie wiem, jak to funkcjonuje, wiem mniej więcej, jak to wygląda. I wtedy też jest potrzebny koparkowy. I tutaj Tutaj akurat ta firma też szuka właśnie takiego operatora, ale tak jak powiedziałem, to się praktycznie powtarza. Musicie mieć doświadczenie, musicie znać niemiecki e, i być komunikatywni. Ja wam powiem, jaka jest moim zdaniem, sorry, chyba światło nie jest rewelacyjne, jakim jest moim zdaniem najgorsza forma komunikatywności. Najgorsza forma komunikatywności jest taka, że ktoś do was mówi, wy to rozumiecie, ale nie potraficie tam odpowiedzieć. Mówicie tak, wiecie, że na przykład ok, ja, good, e, jechać i tam robić i tak dalej. Kali pić, kali jeść. To jest w porządku, ale musicie mieć zrozumienie to, co ktoś do was mówi. Bo jeżeli nie macie tego zrozumienia i ktoś do was mówi pierwszy, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty raz, to sami wiecie, jak to się skończy. To się nie skończy dobrze, nie? Dlatego taki nacisk jest, żeby ten język był w formie komunikatywnej, nawet najgorszej, ale komunikatywnej, bo bez tego nie pójdziemy jakby dalej. Tak jak powiedziałem, od operatora koparki też się wymaga właśnie w miarę komunikatywnego języka, musi mieć doświadczenie. No i jeżeli chcecie się dopytać o warunki, to zapraszam na priv, wszystko Wam powiem, co i jak wygląda. Tutaj w tej samej firmie też potrzebują takiego pomocnika, wynieść, przynieść, pozamiataj, oczywiście też z komunikatywną, z komunikatywnym językiem niemieckim, bo oczywiście tam trzeba te rury, powiedzmy, zakładać do wiercenia, czy jakieś tam inne obsługi wkoło tych sprzętów, to właśnie też mógłby to robić chłopak, ale znaczy mógłby to robić, to najprawdopodobniej jest potrzebny jakiś taki właśnie pomocnik, który właśnie będzie obsługiwał te wszystkie rzeczy, ale też musi być komunikatywność języka i fajnie, jakby on już po prostu pracował w tym fachu, to wtedy będzie miał doświadczenie. W tej samej firmie potrzeba też również mechanika. Mechanika właśnie do obsługi, do serwisu tych maszyn. Tak jak widzieliście, te maszyny to są duże klamoty. Ktoś musi te klamoty obserwować, przepraszam bardzo, obserwować. Ktoś musi, ale wpadka. Ktoś musi te klamoty naprawiać. Wiadomo, strzeli jakiś wąż, coś się tam zepsuje innego, czy jakaś tam różne podzespoły. Trzeba po prostu pojechać, wymienić, albo ten, ta maszyna jest sprowadzana na warsztat. I taki mechanik ma bardzo dobre warunki, całkiem fajnie naprawdę płacą, bo ja się tu orientuję już, ile mniej więcej mechanicy zarabiają. I taki mechanik to powinien też potrafić spawać, być taki, wiecie, jak to ogarnięty, yy, powinien sobie radzić z nowymi wyzwaniami. No i, i co, warunki też, wszystko raczej jest też do uzgodnienia, ale podstawą, tak jak powiedziałem, jest język niemiecki, doświadczenie, chęć, zaangażowanie do pracy. Zaangażowanie do pracy właśnie jest bardzo ważne też, że przyjeżdżacie i wy chcecie pracować, a nie ręce w kieszeni i się zastanawiacie, o co chodzi. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym filmie. Pozdro, hej, ciao.